Cześć, witajcie. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Farming Simulator dwadzieścia pięć. Dzisiaj będzie trochę <clears throat> dużo pracy w polu. E, będziemy e, trochę ratować. Mamy pole o tutaj to po rzepaku. Ojej, jakiegoś mijaka zrobiłem. E, tutaj to pole po, po rzepaku, które wykosiliśmy. I pole numer dwa, gdzie też mieliśmy resztki do wykoszenia. E, chyba była jakaś aktualizacja e, gry, bo widzę, że gleba się inaczej zachowuje. Oczywiście było sporo narzekania na to, że e, gra jest e, e, zbugowana, że jest nie, nie wydana, że tak powiem, do końca. E, więc no, no ogólnie były, były na narzekania, tak? I, i, i w ogóle, więc e, no trochę się, trochę się poprawiło, nie, nie powiem. Więc no zobaczymy, jak, jak to będzie. Bo po prostu no, yy, no mówię, no było, było, było sporo narzekania na, na tą grę, że jest nie, że nie da się w nią grać, że są przebłyski, że teren się wczytuje późno, że niektóre elementy też się wczytują późno, że gleba migocze, albo w ogóle były, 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 że no ogólnie było, było duże niezadowolenie, że nawet maszyn jest za mało, czy wręcz, że w ogóle do niektórych rzeczy no nie ma tych maszyn. Ale ostatnio troszkę się pozmieniało i z tego co widzę, nie, nie grałem chyba z trzy dni w to, więc no widzę, że gleba się troszkę, troszkę poprawiła. Myślę, że nawet bardzo dobrze, ale nie chcę zapeszać, bo u mnie jest ok, ale u kogoś może być, być źle i będzie narzekał, tak?
Jeśli chodzi o pracowników, no to nie wiem jak teraz jest, ale wcześniej to była tragedia. Jeździł gdzie chciał i nie wiadomo było w ogóle, czy całe pole będzie robił, czy tylko część. Więc no jeszcze nie testowałem, ale troszkę tutaj popracujemy i puścimy pracownika, co? Będziemy się mu przyglądać badawczo. Najpierw zrobię tutaj obwódkę, żeby miał chłopak e, pole do popisu i puścimy go, niech pracuje. Jedno pole zrobimy, że tak powiem, e, po prostu puścimy, a drugie pole zrobimy, żeby on w całości robił. Zobaczymy, jak, jak to będzie. Mamy tutaj jeszcze, myślę, że jeszcze z jeden przejazd. Zobaczymy. Chyba że po ciemku tak jest. Ale też zobaczymy w dzień. Zrobimy tutaj jeszcze, że tak powiem, jedno koło i zobaczymy, jak będzie w dzień. Mówię, gleba nie ma takiej ostrości, przynajmniej tak mi się wydaje, że, że nie ma, tak? W siedemnastce, od której zacząłem, było, było inaczej, była jakaś taka normalna gleba, przynajmniej jak dla mnie, nie? W dziewiętnastce była taka, na początku taka jakaś taka przymglona, jakby była nie z tego świata, a w dwudziestce dwójce już była, no, prawie jak w siedemnastce, nie? Mówię prawie, bo na pewno się różniła i to sporo od siedemnastki, ale różniła się też od dziewiętnastki, już nie była taka nierealna ta gleba.
No tutaj, tutaj jednak z początku były takie przebłyski, źle się wczytywała gleba, przynajmniej u mnie na komputerze. Widzieliście to w pierwszych, pierwszych odcinkach. Zresztą pojawiły się też mody, ale oczywiście no jest ich jeszcze, jeszcze mało. Tak na początek gry i jak powiem, grę za taką cenę to no ta gra to powinna, że tak powiem, sama grać. O, tutaj wykręcę i pójdziemy się przespać. Zobaczymy, jak się będzie sprawowała w dzień. Bo teraz po nocy, po ciemku to niewiele widać. Dobra, opuścimy sobie kultywator. Wyłączymy światło, ciągnik i idziemy się przespać. O, żeby było raźniej, włączymy sobie latarkę. Bo nierówności, no widać, widać. Nie, nie, nie tego, ale też jeszcze to nie jest to. Że no nie można było ustawić w ogóle ostrości gleby. Dobra, dziadek stoi. O, widzicie? Nie może się, nie może, nie może się wpasować. Jakby łapała ostrość. Dobra. O której chcesz się obudzić? O ósmej? Nie, o ósmej, spokojnie. A może o siódmej? O, o siódmej niech będzie. Dobra, w dzień jest tak samo. Ale tutaj gleba już, jak powiem, normalnie, w tym najbliższym kręgu. Dobra, jest, jest ok, myślę. Ślady. Trawa jest jakaś taka dziwna. Jeszcze jest taka rozmazana. Nie wiem czemu. Tutaj, widzicie, nie może się, nie może się wpasować w swoje ramy.
Kultywator, no, skacze. Przejdźmy się jeszcze tutaj kawałek. No takie... Traktor też jakoś nie może się zdecydować, czy będzie ostry, czy będzie, czy będzie e, zamglony, niewyraźny. No, no nic, no dobra. A jak tam w środku wygląda? Widzicie, nie może się zdecydować. To jednak, to jednak chyba nic nie robili. Jeszcze nie było żadnej aktualizacji. Się nie może zdecydować, jak, jak wyglądać. Dobra. No jak na, na, na grę za taką sumę i za taką kwotę i tutaj powiem tak, no i jeszcze kultywator ucieka, jakby nie było. Ale dobra, no kultywatorem sobie jakoś poradzimy. Ale no nie tak, nie tak powinna ta gra wyglądać. Powinna śmigać. Nie wiem, czy wam się wydaje, czy tak jakoś tak w rządkach rośnie, rośnie, rosną te yy, chwasty. No jakoś tak się wydaje, że jakby robił te w rządkach rosły. Bo w tą stronę nie, w tą stronę jest ok, ale jak pole robimy wzdłuż, to to tak jakby w rządkach. Widzicie?
Nie to, żebym się czepiał, ale jakoś tak dziwnie. Dziwnie rządkowato. Natomiast na glebę nie mogę narzekać, bo gleba, yy, gleb, na glebie już nie ma takich prześwitów, jak było wcześniej. Jest trochę lepiej, ale no i gleba jest, że tak powiem, można powiedzieć trzy, trzy D. To oczywiście koło, koło rysowania też, też się pojawia, ale już jest znośne. To tak jakby jedno polepszyli, drugie spieprzyli. No ale no cóż. Może, może będzie lepiej kiedyś. Wprowadzę jakąś porządną poprawkę, bo na razie to tak cieniutko. Yy, dobra, ja tutaj na razie yy, zastopuję, jeśli chodzi o swoją pracę i zrobimy, nie w tę i z powrotem. Poprzeczniaki. Nie, dobra, nie będzie tak jak jest. Ok. I pracownik. Co on tutaj będzie robił? Gdzie on będzie jechał? Czy coś tutaj poprawili, czy nie? Co ty, gościu, kombinujesz? Chyba, chyba wiem co, bo mają być trzy poprzeczniaki, czyli koło obwodu, że tak powiem, ma być potrójne. A tutaj, że tak powiem, on się dostosowuje do linii e, tutaj drogi. Więc podejrzewam, że to o to chodzi i on tak, i on tak robi.
O, i dograły się ślady. Z opóźnieniem, bo z opóźnieniem, ale się dograły. Nie wiem, czemu jest taka, taka linia, nie wiem, czy widzicie. Czy pracownik jedzie, czy, czy ten, tworzy się taka linia na, na, na ziemi i pojawiają się, pojawiają się ślady traktora i w ogóle. A ciekawe, czy jestem, czy zrobi też te poprzeczniaki, tą, tą obwódkę dokończy. Chyba że ja nie potrafię jakoś się tym posługiwać. Z tym pracownikiem S I. No, chyba na to, na to wychodzi, ale też no, pracownik jakoś tak, jak dla mnie to dziwnie jeździ. Nie wiem, pamiętacie w siedemnastce ten e, mod na pracownika?
On sobie wczytywał ten rozmiar, rozmiar pola, kształt pola i po prostu jeździł, że tak powiem, w tej nazad. Można było mu ustawić, żeby jeździł naokoło, ale też, żeby jeździł w tą i nazad. Jakoś to się sprawdzało. No wiadomo, że pole miały, miały różne kształty i człowiek e, czasami głupiał, bo po prostu nie wiedział, jak ma jechać. Ale no przeważnie, przeważnie dawało radę, tak? Jakoś to pole było i zaorane, i skultywatorowane, i skoszone, i nawiezione. Co prawda nawozić to, to szybko się nawoziło, tak? Wystarczyło dwa, trzy razy przejechać tej z powrotem, pole było nawiezione, nie? W siedemnastce pole, no trzeba było chyba z pięć czy sześć razy przejechać, żeby pole piąte e, ogarnąć. Ale szybko szło i, i, i tego, ale no później dalej inne pola w dziewiętnastce czy, czy też, no też w miarę szybko szło, jak było jakaś, jakieś nawożenie czy, czy koszenie, ale już no moda na e, nie było moda na, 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 na pole nierówne, bo tam w zasadzie były bardziej prostokątne, kwadratowe niż, niż jakieś tam inne. Przeważnie każdy robił jakieś tam kwadraty, prostokąty. Rzadko się zdarzały inne kształty pól. Więc no, a jeżeli jakieś kształty pól były inne, to zawsze się robiło jakąś tam obwódkę i, i później się pracownika w środek wpuszczało. Żeby się tam przypadkiem gdzieś nie zaczepił albo coś. No tutaj no niby polepszyli pracownika, ale no... No mówię, może nie jestem przyzwyczajony i za bardzo się narzekam i za bardzo czepiam, ale jakoś tak, no nie po mojemu jest.
A wam jak, jak odpowiada ten nowy pracownik? Czy, czy coś macie jakieś wątpliwości do niego? Jak coś, to dajcie znać w komentarzu i zobaczymy. Ewentualnie ja może coś źle robię, to też możecie mi poprawić. O, będzie chyba obrótkę robił. Najgorsze jest, że on tak sobie jeździ po tym polu, zamiast pokręcić to jakoś tak normalnie, po ludzku, to jeździ, jeździ jak maszyna. Jeszcze tak trochę niedopracowane jest, no, moim zdaniem. No wiadomo, że ma tam ustawione swoje linie i podług tych linii jeździ, ale no jakoś tak dziwnie. I tak się będziemy kręcić po polu, co? Dobra, pole numer dwa to już ogarnę sobie sam, poza nagraniem, a później się zobaczymy, jak będziemy siać. Co? I zobaczymy, też puścimy pracownika i później kolejne ogarnę już sam pole. Myślę, że na piątce puścimy, puścimy pracownika, żeby nam obsiał pole, co?
Mógłby się jeszcze tam troszeczkę cofnąć, nie? To centymetr dwa. W tą stronę jedzie? Nie wiem, co on kombinuje. Teraz pewnie powie, że skończył. Albo wyjedzie gdzieś traktorem i tyle będziemy go szukać później. Po całej mapie. Nie, tutaj. Ale tutaj nie ma co. Pojechał tylko po to, żeby się tutaj przejechać. To jest tak jak w tym wierszu tańcowała igła z nitką, tak? Że sama igła nie wiedziała, co robi. I tutaj ten pracownik też tak jeździ według swojego planu. No i co dalej?
No i co, koniec będzie? Pracownik S I wykonał zadanie. No dobra. Eee, no dobra, no wykonał całe zadanie. Super. Fajnie. Także, jak się podobało, łapka w górę, subik, strzewa komentarza oczywiście należy do Was. Ja oczywiście zapraszam na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!